Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemano wszystkim. U mnie jest niedziela. Niedziela. Jadę zatankować, bo paliwo było pięć dziewiętnaście. E, niedziela, jadę do klienta. Przyjeżdża mi klient. Przywieź kasę, żeby mu zapłacić za samochód. Nie lubię brać pieniędzy, bo to kurwa zawsze jest problem z tym. No ale jadę. Co najlepsze, ten klient kiedyś chciał ze mną chciał ze mną sparować. Zaraz mam akurat rękawice, to go zapytał, kurwa, czy posparujemy. I jedzie jeszcze do mnie Hiszpan. Espaniolos, kurwa. Stał, no nie wiem, tydzień ja wam opowiem, to jest kurwa ciężka katastrofa, nie? Najgorszy tydzień w ogóle w biznesie, nie? Jeden samochód mi nie wyjechał, bo Sosnowiec yy, miał mi zrobić... Miał zrobić D P F, zauważyli, że jest skrzynia rozjebana. I później skrzynia jest zepsuta. Nie wyjedziesz. Kurwa, zjebałem ich. Przecież wiem, że ta skrzynia jest i chciałem już za tydzień im, im to dać, jak, nie, jak, jak sobie to umówię yy, z klientami, nie wezmę tylu, tylu, wiecie, tylu, tylu zleceń, nie? Ja jestem full, cały full, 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 a oni mi, kurwa, mówią, że samochód mi nie wyjedzie. To jest jeszcze nic całej tej historii. Wyjechał Hiszpan i zjebał mu się samochód Hiszpanowi. To, co wymieniali skrzynię, mieli tam zrobić D P F-a i nie zrobili tego D P F-a i się zjebał D P F, nie? Pogadałem z klientem. Chciał sparować w M M A, no Chryste panie. Chcecie mnie chyba do, do kryminału wpędzić. Czekam na Hiszpana. Ma być do, do dziesięciu minut, ale jeszcze rundkę jadę zrobić. Słuchajcie, mam jeszcze... Nie mam już tego. Było kiedyś takie coś, buy coffee, coś tam dla Michaela. Ale mam tam pod, napisanego PayPala. I ktoś mi, zapomniałem tego usunąć i ktoś mi postawił kawkę. Dzięki. Tomasz z Anglii, dzięki za kawkę. A konkretnie za pięć.
Także pozdrawiam. Wiecie, kto jest ze mną? Mój mruczuś, mruczuś put... Ciapek! Co jest, kumplu? Zwichrowany po całej nocy trochę, co? Zaszczekaj. A, bia, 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 zaszczekaj trochę. Oj, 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 dobry, dobry, już, dobrze, już, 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 dobry pies, dobry pies, dobry, o, o, o. Dobrze, już nie krzycz, już, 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 już jest dobrze, zrelaksuj się, chłopie, relaks, take it easy. O kurwa mać. Piękna niedziela, kurwa. Wczoraj miała urodziny moja gwiazda. Miałem urodzinowy dzień. Dzisiaj jadę na... Jadę na działkę pewnie zaraz. Stanie mój pączek, kurwa, pączek i tata, no chodź, idziemy normalnie robić coś. Jadę przejechać się po starym osiedlu, czy nie ma jakiegoś ziomka tutaj się nie... nie buja. Znowu tutaj, kurwa, czekają już chłopaki. Hiszpan się spieszy. Sztokholm zrobi rozwózkę za niego. Jest jeszcze. Kurwa, nie ma. Jest, dobra, jest, jest, jest. Hiszpan jedzie, kupił sobie paska, no i pięknie załadowany na elegancko według przepisów. Sztokholm jedzie, trzeba wiecznie poprawiać po Hiszpanie.
Po serwisie chyba tych panów z Sosnowca to
Nie, nie, jadę tam jutro na, jadę jutro na poważną rozmowę, hopie. Jadę na poważną, jadę na poważną rozmowę, bo za, za, za dużo mnie to kosztowało, kurwa. Nie, nie, ale nie. Chłopie, on w środę, miała być skrzynia w środę. Dzwonię do niego wczoraj i mówię, o którym mogę samochód odebrać. Pewny, wziąłem samochodów, kurwa, na pięć, chłopie, sztuk.
No.
Rozumiesz? A on mi mówi, że nie przyszła skrzynia. Ja mówię, chłopie, wy macie jakąś, kurwa, komunikację między sobą. Mówię, że trzeba zadzwonić do klienta. Mówię, chłopie, nabrali jakichś chłopaków, wiesz. Tam są fajne, miłe chłopaki, ale kurwa, oni nie mają pojęcia.
Ale z praktyki chyba mają. Oni chyba praktyki tam dopiero mają.
Rozumiesz, oni nie wiedzą, o co chodzi, że ktoś bierze towar, kurwa, na te samochody. Wiesz, oni chyba myślą, że, że ja mam loterię i loteriadę. Wiesz co, dzisiaj sobie wezmę dwanaście samochodów. Ja nabrałem, chłopie, y, sześćdziesiąt samochodów na dwa T i na wyjazd mam, wiesz co, dla każdej było trzy sztuki i teraz sobie trzeba jechać i wrócić na dziewiątki po trzy sztuki. No bo co zrobisz? No jest pięknie, kurwa. No nie no, spokojnie, nie ściąg. To musisz, wiesz co zrobić, na środek ją dać. Na środek to musisz dać. Hiszpan. Hiszpan sobie kupił Passata, kurwa. Pan nie gaście, bo to paliwo jest tanie.
Aha, kurwa, nie. Ty! Mówię wam, nie gaście, bo paliwo jest tanie, a ja sam nie gaszę, kurwa, nie. Czegoś, co robisz?
Nic, nic.
Aha, aha.
Słuchaj, zostawisz ten mój zapas?
No. Po co?
Żebyście sobie oponę przełożyli nową?
Jemu?
No. Nie, nie.
Tak. Ale zostaw mu, bo on może mie- przydać mu się zapas. Wiesz, nie daj Bóg, kurwa, mu jebnie. Siemano. Trzy! Zalałeś do pełna?
Nie, za pięć dych. pięćdziesiąt litrów.
Aha, za pięć dych mówię, kurwa. Ma. To jest po pięć dziewiętnaście, wiesz, yy, załatwił ten yy, Donald. Nie, sześć pięćdziesiąt, ale to jest, bo to, bo to z watem było, wiesz. Ślązak.
No zobacz, to już się nie spoleruje. Jak on to załadował?
Zderzak, zderzak, zderzak porysowałeś.
I tutaj ślizg urwany. Nie.
Wiesz co, bo on był pijany, wiesz. Jak się logował, to nie widział, że nie ma czasu jazdy, wiesz. I to było w ten sam dniu, wiesz, w tym samym tygodniu było, wiesz. Fajnie, że wiecie, to tak, jeden chodzi, drugi chodzi, trzeci chodzi. No i dobrze, jebać biedę. Jest po pięć dziewiętnaście, to się kurwa nawet nie gasi silników teraz, chłopie. Cieszę się z tych, co robili baki, wiesz, do Iweka. Bo teraz wyszło, że te baki im się przydają, bo se tankują w Niemczech, bo jest taniej i na Polskę jeżdżą, wiesz.
Tak? Ja sobie zalałem, wiesz gdzie?
Fajnie.
Na Luksemburgu miałem w bańkach.
Gdzie? Piękna sprawa.
No. Mówię, wjadę na Luksemburg dla szefa.
Ile mam z tego Passata? Za, mam coś? Za, dostaję?
Ja z tego pięć groszy nie mam.
Ty, kurwa, ja dla was tą firmę prowadzę, żeby, żebyście wy tam mogli te, te samochody sprzedawać, kurwa. Zenek jeden nie odpalił, ty drugi nie odpalił nic. Kurwa, jeszcze jak Ślązak się weźmie za handel i nie odpali, to ja se jebnę w głowę, chłop.
Słuchaj, przecież spółkę otwieramy, gadaliśmy, nie?
Temu wzięli ten, lusterko mu zajebali.
Komu?
Yy, zajebał mu gościu w lusterko, dał mu sto euro.
Co ty gadasz?
Mm. W Sztokholmowi, Sztokholmowi się, ty, ale w takie małe, bo to jeszcze w te, że mu nic nie zajebał, tylko w to, widzisz?
A czemu takie? A.
Muszę mu kupić obudowę.
Ja mam kawałki obudowy, ale długiego.
Wiesz, że jedno jest droższe od drugiego? No. Lewe kupisz tam za, nie wiem, sto pięćdziesiąt, a tamte za trzysta pięćdziesiąt, nie? W, w Iveco w serwisie. Ja wiem, czemu tak jest, bo te drugie się częściej rozbija.
To jest wałek z tymi lusterkami. Nie, nie, nie. Znowu mam.
Znowu mi samochód jeden nie wyjedzie. Kurwa mać.
No niech dają ten zastępczy. Co to w ogóle ma być?
Nie mają, kurwa, zjeby.
Co za porażka?
Lecisz na kecy, nie? Trzy sztuki? Nie, wiesz co, kurde, bo jest właśnie... Yy, te do pudełka jest Drezno. To Kecy Drezno to jest w chuj daleko.
No.
Może coś tam znajdę jeszcze.
No mamy w Kacji mamy dwa, tak? Dwa sztuki.
Popatrzę jeszcze, co tam by było, wiesz. Słuchaj, no to wiesz, o co chodzi, nie? Tam bierzesz, a od tego jeszcze ma dać euro. Tylko mu zadzwoń wcześniej, dobra? Ja ci wyślę numer do tego od tych dwóch.
To jedziesz, po, jedziesz do Górala z Sosnowca, zostawić mu to? Bo tam będzie chyba najlepiej na Pszczynę, nie jechać. No i petarda, kurwa, chłopie, przejebane. Weź zarób jakieś siano, bo chłopie, Hiszpan tylko mam straty z nim, nie? Muszę mu, muszę mu tylko tak płacić za y, autohofy, za wolne, hotel i kurwa za, za to, żeby se mógł, y, żeby se mógł handlować samochodami, nie?
Słuchaj, za... To za autohofa ja ze swoich zapłacił ostatnio.
Ja, Boże mi się ściął, kurwa, bo mi gościu z Instagrama pisze, kurwa, ty, toż to na, toż to na autohofie ci widziałem twojego, kurwa.
Sprzedali mnie te widzowie. Widzowie mnie sprzedali.
No, gościu mówi sobie, tutaj biedy nie ma. Ja mówię, a jak, mówię, chłopie, Hiszpan, że on musi, kurwa, on musi mieć, on musi mieć toaletę, on musi mieć ta, a jak służbówka pójdzie, nawet nie zauważę.
Kurwa, kartą machniesz służbową piętnaście euro? Ty. Służbówką pójdzie piętnaście euro, dyszkę dostaje kierowca na bufet. Możesz sobie wziąć obiadek, kurwa, jak głowy.
Chłopie, musicie takie, słuchaj, takie numery musicie robić, jak jedzie Patryk, bo Patryk trzasta kartą, kurwa, jakby to jego było, rozumiesz? Ka- Patryk chce, Patryk chce paliwo za dwa dziewiętnaście tankuje przy trasie, bo nie może zjechać. Płyn do spryskiwaczy za dwadzieścia pięć euro wjechał, no nie było wyjścia, musiałem kupić. Mówi, czułem, że będzie szedł deszcz. Ja mówię, ale padało, Patryk? Nie, nie, ale wiesz co, wziąłem na wszelki wypadek, wziąłem dwa. Ja mówię, no i dobrze, Patryk, kurwa, zajebiście, chłopie. A mówię, a ty gdzie swojego tankujesz? Kurwa, mam taką stację za Auchenem, jak skręcisz w lewo i tam, to gaz jest tańszy, kurwa, dwa, dwa grosze. Ja mówię, ty, no to dobrze, a mój czemu przy trasie? Kurwa, bałem się, że mi braknie. Ja mówię, Patryk, ale kurwa trzy razy się bałem, że ci braknie i do pełna zalałeś. Wiesz co? To chyba był błąd. Kurwa, on nie pierdoli, nie? Patryk jest, kurwa, bardzo dobry kierowca. Tylko teraz robi prawo jazdy i musi mieć przerwę rok. Rok. Powiedział, po ostatniej trasie mówi, ja już z takim, mówi, Michał, ale mi wjebałeś, ja już kurwa z takim towarem, kurwa nie będę jeździł po górach, mówi, ja to pierdolę, nie? Ja mówię, Patryk, ale przecież ty masz kurwa dwie korsy, kurwa, i, i megankę. Aha, nie, no w sumie tak, ale wiesz co, bardzo kręta droga. <laughs> Kurwa, popalił zaś klocki, popalił zaś klocki, kurwa, no chłopie, przechuj, nie?
Jak zrobi C plus E, to lorę możesz kupić, a je tam małe zestawy.
Nie, nie, powiem ci, z Patrykiem to nawet bym muchy w kiblu nie ubył, nie?
Lorę taką na dyszkę?
Także on mi oferował już to, mówi, ty możesz kupić, bo ja teraz będę miał. Ja mówię, Patryk, jak ja bym miał z tobą interes zrobić, to ja się wieszam, kurwa, rozumiesz? Z niewidomym bym wolał y, mapy Google, kurwa, rysować, niż, kurwa, z tobą, chłopie, biznes wejść. No przecież on jest niepełnosprawny.
Ja tam gadam. Lorę na dziesięć sztuk?
Patryk ma... Patryk mówi do mnie tak, Michał, robię prawko i nie uwierzysz. Pa jak sobie wymyślił, pa jak sobie wymyślił, nie? W poniedziałek mam kursy i w piątek. Mogę lecieć, kurwa, od wtorku do czwartku. Ja mówię, chyba do Olkusza, kurwa, i z powrotem, chłopie, żeby tylko nie robić, wiesz, o co chodzi. Weekend jak poleci, weekend jak poleci, to jeszcze jeden dzień na dojście do siebie i dopiero może zacząć.
Tak. Dzień szybciej i drugi lat.
Rozumiesz? Nie, no on jest, kurwa, mistrz świata. Wczoraj do niego dzwonię, on do mnie tak.
Oczywiście za piątym razem odebrał. Słucham. Ja mówię, nie no, chyba się nie nadajesz, Patryk. Ja mogę jechać, nie, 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 tylko wiesz co, jutro, bo rano mam ważną robotę, żeby się wyspać oczywiście, to mówię, ja mogę tak od drugiej do czwartej, jestem wolny. Ja mówię, Patryk, ale przecież ty nie posiadasz dwieście złotych w gotówce. Chcę ci zapłacić dwie stówki, żebyś jechał na rozwózkę na półtorej godziny. Nie, mogę jechać, ale od piętnastej. I chuj, no i tyle, no. On się szanuje chłopak. Pozdrawiamy Patryka. On wziął te zapasy, kurwa? Aha, gdzieś tam schował. Lecę do domu. Pam, pam, pam. Lecę do domu. Wyjazd mają chłopaki jutro dopiero, bo jest wolny w Niemczech. Jedziemy, koty. Pociąg odjeżdża. Następna stacja Sztokholm. <laughs> O kurwa, ziomuś jest dobry. Jadę do Sztokholma, bo rozwózkę zrobił za Hiszpana. Jak mówiłem, po Hiszpanii zawsze wszystko trzeba poprawiać. Yy, rozwózkę zrobił Sztokholm. <clears throat> Jadę się rozliczyć z chłopakiem. I kurde, wiecie co, myślę, że to jest właśnie ten czas, żeby sobie zrobić kawkę. Kawka o tej porze, a jest szesnasta czterdzieści siedem, jest mi potrzebna jak... Nie mogę powiedzieć co. Gypsy King, Tyson Fury przegrał wczoraj, kurwa. Kumple byli, mój dawny szef z Anglii też tam był, pisał mi, pisał mi, wrzucał filmiki, kurwa, trochę słabo. Mogłem jechać, powiem wam szczerze, na tą walkę, no ale już chuj, nie pojechałem. <clears throat> Moja mówi, mogłeś jechać. Ja mówię, no kurwa, mogłeś jechać. Jak już jest walka w telewizji, to mogłeś jechać, kurwa. Bym powiedział, że jadę, to by było tak, jedź, a ja będę sama w domu. Znacie ten teksty, nie? Mogłeś jechać, przecież ci nie, przecież ci nie mówiła, żebyś nie jechał. Mogłeś sobie jechać. Jasne, kurwa. No nie, Sztokholm se puka samochodzik za czterdzieści złotych i chuj.
Szy! Szy jak Sztokholm, dawaj, co tam? Dawaj na kawę jedziemy, zamykaj tego kurwa hebla. Chyba nic nie ukradną, kurwa, nie? To ho, pojedziemy na kawę, bo mi się nie chce. Pogadamy o starych rowerach, kurwa. Wiedzą, że to moje chyba, nie? Kurwa, nie ukradną, bo ciężki by był los, kurwa. Siema, siema, kurwa. Co tam, Patryk, kurwa? Patryk, ty, teraz jak zauważyłem, bo kleję sobie tapicerkę od góry, bo mi gościu dał klej i zobacz, co sobie zmontowałem. Te, te takie tęczowe, kurwa, te, widzisz? Wygląda, jakbym był, kurwa, na niezły gejos, kurwa, albatros. Co tam, był gościu ten, czy nie było go?
Słoneczny patrol. Był w porządku.
No i kurwa, elegancko. Masz tam wszystko, dał tyle, co trzeba było?
Proszę bardzo. Tak jest.
Wziąłeś sobie swoje, czy nie?
Nie, nic nie brałem.
Dzięki. Patryk, no jechać, ale mówi, chłopie, Michael, kurwa, za...
Dziękuję bardzo.
Za tyle to ja nawet nie wychodzę z domu, nie? Tyle to ja wolę sobie pożyczyć od kolegi, niż mam iść do roboty, kurwa. <laughs> Pierdoli, no Patryk to pierdoli. Widziałem dzisiaj tego Dawidka, kurwa.
Gdzie tam, gdzie był?
A gdzieś tam w aptece. Mówię, co tam, kurwa? A, jak robisz, robię, ale będę mówi, będzie chyba menadżerem czegoś tam. Pozdrowienia dla Dawida. Pytacie mnie często o Dawida, co u niego słychać. No nic, poszedł w miłość, mówi, pierdolę, Michael, wolę być, kurwa, wolę być biedny, ale mieć kobietę przy sobie. No każdy ma swoje, nie? Wiesz, o co chodzi. Ja tam wolę sobie na Coca-Colę płacić samemu, <laughs> wiesz.
Nie, daj mi chwilę.
Dawaj, no.
Ja tylko słucham wszystko zrobię.
Dobra. A, a, follow. Śmigamy. Oglądałeś tego, widziałeś tego gościa na TikToku? Taki jakiś mały, taki, taki mały, coś tam chyba ma coś tam z główką.
Którego?
I tak mi się wydaje, w D J-a się mówi, jedziemy, pociąg odjeżdża, następny przystanek, o nie, odlatujemy, nie pociąg, kurwa, samolot, samolot odlatuje, następny przystanek, Dubaj, lecimy do Dubaju, <laughs> kurwa, no.
Nie widziałem.
No to lecimy do Dubaju, następny przystanek Dubaj.
To jakaś parodia czegoś?
Nie, to właśnie z jego robię parodię, nie, ogólnie gościu jest, kurwa, dobry, ale wiesz. Yy, nasłuchał się za dużo chyba, kurwa, D J-a Tiesto, kurwa, i źle przetłumaczył. I wiesz. Sztokholm ogarnięty.
Mówiłem wam, mówiłem wam o... Mówiłem wam, że słaby tydzień miałem, nie? Samochód się zjebał i to jest jeszcze nic. Teraz wziąłem, powiedzieli mi, w środę przyjadą części do... W środę przyjadą części do skrzyni, także w, zmienimy ją, w środę będziemy zmieniać. No to spoko, dzwonię sobie w piątek, w ogóle nie przyszło mi do głowy, że może być coś nie tak, nie? Nabrałem samochodów od klientów, masz miejsce? Mam, dawaj, dawaj, mam, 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 mam. Nabrałem na pięć sztuk, na pięć lawet. piętnaście samochodów na wyjazd wziąłem, ogarnąłem. Yy, dzwonię w piątek, mówię, chłopaki, o której tam mogę przyjechać jutro po samochód, nie? Ja, nie, nie przyszły części, nie robimy. Ja mówię, kurwa, jak nie robicie, jak jest piątek? Nikt mi od środy nie powiedział, że nie przyszły części. A miał ci ktoś dać znać? Rozjebali mi tatuaże, powiem wam. A tanie nie były. Już nie chciałem ich wyzywać, nie chciałem się już wyzywać na chłopakach, bo tam jest komunikacja ciężka. No pojadę jutro do tego Sosnowca. Pogadam z menadżerem jakimś, kto tam jest, bo to tak kurwa nie może być, bo tracę pieniądze. Teraz mam cztery samochody. Zeniu, Zeniu łowca, Zeniu zabójca skrzyni biegów jedzie Ślązaka lawetą, nie? Ślązak jak to usłyszał, to się podrapał po głowie i mówi, o Chryste Panie, kurwa. Zeniu jedzie tą lawetą yy, z takiej racji, no bo ta jego jest w serwisie, no i kurwa musi jechać nią. Yy, I będą się musieli wracać na dziewiątki po trzy samochody. Dobra, telefon mi wypadł. No i Zeniu jedzie Ślązaka lawetą. Sztokholm jedzie, Hiszpan i Franek łowca bramek. Piąta nie jedzie, bo jest kurwa w robocie. Muszę dać przyczepkę do naprawy. To raz, przyczepkę do naprawy. I coś kurwa jeszcze miałem zrobić, czekajcie. Aha, i kupić koła. Trzy, ko trzy opony dla Zenk. Trzy opony dla Hiszpana. I jeszcze trzy tam gdzieś muszę rozlokować. Także muszę jutro pojechać po sześć opon. Po, po sześć opon. Na serwis, po sześć opon, kurwa, i jeszcze coś tam. Ogólnie fajnie. Nie wiem, czy wam mówiłem, wzięli... Aha, mówiłem chyba, nie? Że AdBlue, kurwa, mieli niby robić. Wzięli... Oni zjebali w serwisie, bo nie naprawili tego. Zepsuło się na trasie. Okazało się, że to nie było AdBlue, tylko, nie, tylko to był D P F. I ten D P F się zjebał, ale myśleli, że AdBlue w serwisie w Holandii. Wzięli depozyt pięć czterysta, wysłałem pięć czterysta, okazało się, że to jest D P F. Oddamy tam panu te pieniądze. Ja mówię, kiedy? Oni mówią za miesiąc. Petarda. Yy...
Ogólnie, kurwa, powiem wam, no słaby tydzień, bardzo słaby pod względem, pod względem, kurwa, tego, że siedziałem tyle na telefonie, tak się nawkurwiałem i powiedzenie, kurwa, transport się nie opłaca, to właśnie to był ten tydzień, że to jest prawda, kurwa. Już miałem, kurwa, dość wszystkiego, nie? Przez małym jeździłem wkurzony, mały, mały się denerwował, bo ja byłem zdenerwowany, kurwa, lipa, nie? Jeszcze coś wymyślę.